Może pan się o mnie oprze? Pan tak więdnie, panie Koprze.
Cóż się dziwić, mój szczypiorku? Siedzę tutaj już od wtorku. Rzecze na to kara repka.
Spójrz na rzepę, <laughs> ta jest krzepka. Groch po brzuszku rzepę klepie. Jak tam, rzepo? Coraz lepiej?
Akcja Dotknij Teatru już jak po raz, to jest dziesiąta edycja, my włączamy się w nią już po raz drugi. W zeszłym roku dość aktywnie uczestniczyliśmy, w tym roku również i y, trwa to od osiemnastego marca do trzydziestego pierwszego marca i w tym czasie organizujemy różne przedsięwzięcia związane właśnie tematycznie z teatrem.
Kwoka gniewna i surowa zawołała: a to krowa! Przyszła świnia prosto z błota, kwoka złości się i miota. Ty też pani tu wyczynia, no, tak nabłocić, no, a to świnia!
Staramy się od y, najmłodszych lat y, dzieci tutaj do nas y, zapraszać, pokazywać im y, w miarę oczywiście swoich możliwości teatr od kuchni, czyli zwiedzają nasze zaplecze, zwiedzają scenę. A przy okazji właśnie możemy zaproponować im słuchanie bajek w wykonaniu wspaniałych aktorów. W tym roku zgodzili się z nami współpracować pani Małgorzata Gadecka i pan Jacenty Jędrusik, to są aktorzy Teatru Rozrywki.
Jak tylko jest, to jest możliwe, to, to staram się czytać dzieciom. Mam takie zaprzyjaźnione przedszkola, gdzie, gdzie ciągle urzęduję, między innymi na osiedlu Tysiąclecia jest takie przedszkole imienia Krasnala Hałabały. No i byłem przy narodzinach tego imienia, no i potem staram się tam bywać za każdym razem, kiedy tylko mnie potrzebują.
Słoneczny uśmiech ma na twarzy, każdego z nas chce nim obdarzyć.
To jest polka dla dziadusia i dla babci i dla Nusia. To Poleczka nasza zna, niech zatańczy tak jak ja.
Wydaje mi się, że czytanie dzieciom jest rzeczą potrzebną. Tutaj nawet troszeczkę próbowaliśmy na ten temat rozmawiać. Dzisiaj e, wszyscy żyjemy w takiej w epoce mediów wizualnych. E, telewizja, kino, głównie telewizja, ona kształtuje nasze gusta. A wydaje mi się, że dobra literatura, jaka by nie była, czy ta starsza literatura dla dzieci, czy ta nowsza, to jest jednak słowo, y, operowanie tym słowem y, powoduje, że rozwija się chyba inna wrażliwość u dzieci, rozwija się przede wszystkim wyobraźnia. Dzieci muszą sobie wyobrazić to, to, o czym im się mówi, co się czyta. Wydaje mi się, że to jest bardzo pożyteczne. No a poza tym każde spotkanie z dziećmi na takiej niwie nieteatralnej, tylko, tylko tak trochę półprywatnie, wydaje mi się, że jest korzystne. No, spotykają się z żywym człowiekiem, który coś tam do nich mówi, w jakimś języku czyta, no może troszeczkę lepiej niż to zrobi pani nauczycielka, albo, albo trochę inaczej po prostu niż to zrobi mama czy tata. Ale to czytanie jest ze wszech miar bardzo pożyteczne i konieczne. W dodatku cały? Taka to była. No brawa dla was! Brawa!
Bardzo pięknie, no kurczę, wy to znacie na pamięć normalnie.